Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym odcinku pora podsumować finałowy odcinek drugiej polskiej edycji programu LEGO Masters. Działo się tam wiele, lecz niestety stała się też rzecz smutna, do której w tym odcinku e, sobie przejdziemy. A zdaniem uczestnicy mieli najdłuższy czas w obydwu polskich edycjach i być może, choć nie jestem pewien, ze wszystkich edycji na świecie. Ich czas wynosił równo dobę. Myślę, że każdy zdaje sobie sprawę z tego, że naprawdę czas budowy podzielony był na kilka dni i uczestnicy nie przystępowali do konkurencji na jedno podejście, wiadomo, spali, jedli między tym wszystkim. Dowodem na to będzie też sytuacja, o której sobie właśnie, ta smutna sytuacja, o której sobie dzisiaj jeszcze powiemy. Nie zmienia to faktu, że czas dwadzieścia cztery godziny to bardzo dużo, bo porównując do finału w pierwszej edycji jest to o aż, aż o sześć godzin więcej. Uczestnicy od początku wiedzieli, co chcą budować. Mieli już od początku, od pierwszych minut plan. Tak też Bartek i Patryk już w pierwszych minutach ustalili, że budują egzotyczną plażę z dużą ilością małych domków wokół. E, Rysiek i Łukasz wpadli na pomysł ogromnego e, kaktusa otoczonego jeżdżącymi, jeżdżącym takim szylopociągiem, e, przejeżdżającym przez e, jaskinię, a Maciej i Kacper chcieli zrobić nawiązanie do Kruka Stefana z pierwszego odcinka i ich konstrukcja była właśnie powiększoną jego wersją. A przynajmniej miała być, gdyż niestety po, pierwszej, po jednej z przerw reklamowej widzowie mogli przeżyć niemałe zdziwienie, gdy okazało się, gdy okazało się, że Walaszkowie nie wystąpią w dalszej części finału. Obserwowałem do tej pory różne opinie różnych osób na temat e, ich faworytów i w większości obserwowałem, że e, widzowie byli właśnie za, za tą parą, za braćmi, e, więc myślę, że wiele osób mogło się poczuć e, mocno zawiedzionych w tym momencie, gdy się tego e, dowiedziało. Ja czuję duży niedosyt z tego powodu, że nie mogłem zobaczyć efektu końcowego ich pracy, bo myślę, że całość prezentowałaby się naprawdę świetnie. No nie wiem, czy by wygrali, bo jakoś nie byłem fanem tego pociągu z szybami, co jeździł wokół, ale mi się wydaje, że dopracowaliby tą pracę i mogliby spokojnie e, walczyć o e, oczywiście, e, oczywiście o e, wygraną. Jako że w odcinku padła tylko informacja, że Maciek zachorował, postanowiłem skontaktować się do Maćka w tej sprawie w wiadomości prywatnej, by, do, by trochę jakby szczegółów się dowiedzieć. Dowiedziałem się, że Maciek w dniu nagrywek miał mocną gorączkę i nie był na siłach budować. Szkoda, że nagrywki nie zostały przesunięte o kilka dni i bracia nie mogli wystąpić, tak jak już mówiłem. Ja o tym, że Walaszkowie nie wystąpią w całym, w całym odcinku, wiedziałem już o poranku, gdyż napotkałem o tym artykuł, ale nie było to pewne źródło e, wiedzy, więc łudziłem się, że no, że jednak to się nie wydarzy, że oni wystąpią, ale niestety, niestety ten artykuł mówił prawdę. Odchodząc, yy, odchodząc już od tematu Walaszków, w odcinku zauważyłem dziwną rzecz. Strasznie mało występował Kamil Bednarek i dopiero yy, gdy zostało kilka godzin do budowania, to pierwszy raz go zobaczyłem, pomijając wstęp, bo wstęp, we wstępie występował.
Gdy uczestnicy kończyli budować, czekała na nich niespodzianka. Gdy do studia został przyniesiony ekran telewizora, na którym pojawił się juror z australijskiej edycji LEGO Masters i życzył uczestnikom powodzenia, coś tam jeszcze do nich mówił. A to wcale nie był koniec niespodzianek, gdyż, gdyż przed ogłoszeniem werdyktu w studiu pojawi-, pojawili się również uczestnicy drugiej edycji LEGO Masters, którzy już odpadli. Były to trzy pary. Osobiście wolałbym, żeby pojawiły się osoby z pierwszej edycji, ale i tak fajnie, że, że ten finał miał takie urozmaicenie w postaci tych osób, co przybyły. Po chwili przyszła pora na werdykt. Wygrali Ryszard i Łukasz. Nie chcę w tej chwili odbierać chłopakom, odbierać tej wygranej, ale jak po programie na spokojnie przyjrzałem sobie, przyjrzałem się konstrukcjom, to zastanawiam się, czy nie powinni wygrać Bartek i Patryk. Mimo wszystko obydwie prace były godne finału i osobiście e, mi się bardzo podobały. E, choć cały czas moją ulubioną konstrukcją z tego sezonu zostaje obraz z niedźwiedziem zrobiony w półfinale przez braci. Ryszard i Łukasz zrobili przepiękne i śmieszne szynszyle, e, co Aktusa to było moim zdaniem trochę zbyt kwadratowy i kanciasty. Bartek i Patryk przywiązali uwa-, e, przywiązali wagę e, do wszystkich budynków, które zbudowali. E, Naprawdę poświęcili im bardzo dużo uwagi, e, były bardzo ładne. E, były one ustawione na takiej skale, co dawało piękny widok. Spry-, e, sprytnie wykonali też e, ruchomy wodospad i ode mnie wielkie gratulacje dla obu par. W tym momencie odcinek dobiegał końca. Tradycyjnie dowiadywaliśmy się, co czeka nas w następnym odcinku, bo jak wiecie lub nie, zawsze po odcinku finałowym jeszcze jest odcinek świąteczny. Znaczy, no nie zawsze, tak było w pierwszej edycji i w tej edycji e, dokładnie, dokładnie e, tak samo. E, I ja uważam, że ten odcinek świąteczny będzie jeszcze lepszy niż rok temu. E, będzie dużo znanych osobistości, co było widać po tym krótkim zwiastunie, e, więc spodziewajcie się także, że nagram o tym odcinek. A teraz już was żegnam. Pa!